Dzisiaj zostaję influencerką. Czego chcesz, zmutowany waginatorze?
Widziałaś, ile mam już subów? Aż 1200. Mogłabyś się bardziej postarać naprawdę.
Kurwa, no i o czym ja mam nagrywać? O dobra, już wiem! Biorę kamerę i lecimy! Siema, siema, oto ja, wasza ulubiona youtuberka Pizdoliderka. Dzisiaj nauczę was, jak w lepszy sposób robić jajecznicę.
Małolatki au, małolatki są tu, kurde felek.
O, a oto mój stary. Dzisiaj pomoże mi w nagrywaniu tego materiału.
Co ty pierdolisz?
Chuj cię to obchodzi, stary Żydzie. Masz tutaj, rozbijaj jajka.
Dobra córcia, dla ciebie wszystko. O, kurwa córa!
No co za tępy łeb. Wstawaj, wszystko psujesz, cały się ujebałeś. Jajka mieszamy co najmniej 20 minut.
Co do chuja, komu by się chciało to robić?
Wypierdalaj oglądać telewizję.
Dla ciebie wszystko, córciu!
Jest i ona.
Przecież ona wygląda jak sraczka.
Dobra, kończymy już nagrywki, zostawcie suba, bo mam mniej subów od tej głupiej suki. Kocham was, widzowie. Już widzę, jak ją przegoniłam. Łohohoho, szczęście mi sprzyja jak zawsze. A co to? Większej patologii nie widziałem, powinnaś się leczyć. Co? Halo, tak to znowu ja. Jakiś dupek gnębi mnie w internecie.
Dobrze, proszę podać tytuł filmu.
Już podaję. Zajebista jajecznica mniam mniam, zesrasz się z wrażenia.
Dobrze, wszyscy myślą, że w internecie są anonimowi. Powinniśmy bez problemu namierzyć pana hejtera po jego IP.
A ile to zajmie?
Do dnia jutrzejszego.
Co? Dawaj mi to IP teraz, albo będzie to co ostatnio.
Kurwa, daj mi spokój, kobieto.
Witam serdecznie, gnoju zasmarkany.
Co proszę, do mnie pani mówi?
A kto napisał ten komentarz?
Jaki komentarz?
No kto do chuja napisał ten komentarz?
Synek, pisałeś jakieś komentarze ostatnio?
Nie.
Słuchaj, kurwa, co ty chcesz niby osiągnąć? Co ty chcesz osiągnąć, wyzywając mnie od patologii?
Jestem uzbrojony!
O kurwa, czy to Sig Sauer P320 Spectre.com? Zawsze go chciałam mieć!
Otóż to, interesujesz się takim gównem?
Tak, mam własną kolekcję na chacie.
Grubo, nieźle w sumie wyglądasz, taka patusiara łysa, groźna asystentka.
A ty za to wyglądasz jak jebany kutas. Co jest?
Nie wiem, ale nie czułem tego wcześniej.
Ja też. To takie uniwersalne. Jestem taka wesoła, haha.
Chcesz ze mną zagrać w Robloxa?
W nie możesz?
Oczywiście, że tak.
Pewnie.